Słuchowisko Szkolne lata.
Cisza! Słyszeliście dzwonek? Dzień dobry, zaczynamy lekcję.
To jak? Na jaki film do tego kina?
Otwórzcie podręczniki na stronie
Nie wiem, trzeba będzie sprawdzić repertuar.
i przeczytajcie sobie tekst o Stefanie Żeromskim.
Czekaj, zaraz sprawdzę.
Wiesz, bo ostatnio była premiera nowej animacji Króla Lwa. Słyszałam od Nelly, że jest spoko.
Nie przeszkadzam wam czasem? Majka, schowaj no ten telefon, bo pójdziesz do dyrektora.
No dobra, dobra.
Co ty tam mamroczysz pod nosem? Tematem dzisiejszej lekcji jest życie i twórczość Stefana Żeromskiego.
Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie.
Znowu spóźniony? Mam ci budzik nastawić czy zamówić budzenie? Siadaj! Dobrze. Wysłuchamy teraz Stefana Żeromskiego, którego głos został zarejestrowany na płycie gramofonowej.
Hobby w najpowszechniejszym mniemaniu jest to pozowanie na jakiś autorytet, na owładnięcie pełnią wiedzy o jakiejś dziedzinie życia, przestrzeganie aż do granic śmieszności umówionych.
Ty, on tak seplenił, czy taka jakość?
Cisza!
Niczego nie rozumiem.
No ja też.
Proszę o uwagę. Czy zrozumieliście tekst? Wiem, że nagranie było w złej jakości, ale...
Dzień dobry panowie. Tematem dzisiejszej lekcji są funkcje trygonometryczne. Podstawowymi funkcjami są sinus, cosinus, tangens, cotangens.
Janku, widziałem, że spodobała ci się ta blondynka z ostatniej klasy.
Funkcje te są opisane na trójkącie.
Daj spokój, to nic takiego. Za to twoja miłość z Heleną kwitnie. Widziałem, że nie mogłeś oderwać od niej wzroku.
Sinus i cosinus są to funkcje dodatnie, które będą pozytywnie
Naprawdę było to tak widać?
Trudno było tego nie zauważyć, skoro przez cały wieczór tańczyłeś tylko z nią.
działały. Panowie, skupcie się na lekcji, bo zostawię was w kozie.
Przepraszamy.
Przepraszamy.
Dobrze, siadajcie. W domu rozwiążecie sobie zadania, których nie dokończyliśmy.
Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia, chłopcy. Stefanie, Janku, zostańcie, mam wam coś do powiedzenia.
Czy chcecie iść dziś na gwiazdy? Jest idealna pogoda na obserwację. Niebo jest czyste. A przy tym mamy sobotę. Koniec lekcji.
Dziękujemy. Bardzo chętnie przyjdziemy. My zawsze chętnie chodzimy na gwiazdy. Prawda, Janku?
Owszem, to nasza pasja. Gwiazdy są bardzo zajmujące.
W takim razie będę czekał na Was przed szkołą o godzinie ósmej.
Ale się umęczyłem na tej lekcji.
Oj, ja też.
Ileż tych lekcji o Żeromskim? Starczy nam.
I jeszcze to nagranie? Co to miało być? Nic nie zrozumiałam.
I ta praca domowa, ile można zadawać?
Przecież polski nie jest naszym jedynym przedmiotem.
Do tego jutro sprawdzian z chemii.
I kartkówka z biologii.
Jaka kartkówka?
Jak my mamy się uczyć, skoro mamy wszystkiego tak nawalone?
To jest jakiś koszmar.
Dziewczyny, a może pójdziemy dziś na rolki?
Świetny pomysł, ja się upiszę.
Mama kazała mi posprzątać ten cały syf w pokoju.
To jeszcze tego nie zrobiłaś?
No, jakoś mi się nie chciało.
Ale z ciebie leń. No, ale mamy tyle na zadawane. Może kiedy indziej pójdziemy na te rolki.
Trudno, zawsze mamy tyle zadane, a kiedyś trzeba odpocząć.
W sumie racja.
To gdzie? Na alejki?
Spoko pomysł.
No to jesteśmy umówione. Tylko wcześniej wepcham cały bałagan do szafy.
Zobacz, Stefan. Rudy znowu nastawia uszu, żeby na kogoś donieść.
Trzeba uważać, bo jak Rudy sobie kogoś upatrzy, to potrafi uprzykrzyć życie.
Woźny ma ciężką rękę.
A dyscyplina ma supły.
Pamiętasz, jak spędziliśmy w kozie trzy godziny?
Jakbym mógł nie pamiętać. Spóźniliśmy się przez to na gwiazdy.
Jak oni mogą nas karać za to, że mówimy o Polsce? W końcu jesteśmy Polakami.
Cicho, bo znów nas usłyszą i ukażą. Idziesz ze mną do parku? Przyjdą tam panienki z pensji, jak zwykle po południu.
Wybacz, jestem zmęczony. Wracam do nas na stację.
W takim razie do zobaczenia.
Helenka, zobacz, kto idzie.
O, twój Stefanek.
Dajcie jej spokój.
Ale się dziś wystroił na spotkanie ze swoją lubą.
Istny elegant.
Dziewczęta, trochę skromności. Tak nie przystoi dziewczętom w waszym wieku.
Dzień dobry pani. Nazywam się Stefan Żeromski.
E, tak, tak, pamiętam pana. Jest pan uczniem gimnazjum. Był pan u nas na ostatniej potańcówce. Doskonale pan tańczy.
Szkoda, że tylko z Helenką.
Dziewczęta!
Czy mógłbym chwilę porozmawiać z Heleną?
Oczywiście. Helenko, pozwól na tu na chwilkę.
Witaj.
Dzień dobry, Helenko. Jak się masz? Czy już z twoim zdrowiem wszystko w porządku?
Dziękuję. Już o wiele lepiej. Po tańcach przez parę dni byłam przeziębiona, ale już czuję się dobrze. Miło, że pytasz. A co u ciebie?
Wiesz, idę na gwiazdy. Profesor znów nas zaprosił. Idziemy z Jankiem.
Czy to ten, który tańczył z Anią? Od czasu ostatniej potańcówki często o nim opowiada.
Tak, to on. Janek też często o niej wspomina. Chyba wpadła mu w oko.
To dlaczego nie przyszedł dziś razem z tobą?
Wiesz, on jest bardzo nieśmiały, ale to bardzo wartościowy człowiek.
Dziewczęta, pora wracać!
Mm, no nie.
Znowu.
Cieszę się, że się spotkaliśmy. Szkoda, że było to tak krótkie spotkanie. Czy przyjdziesz do nas za tydzień w sobotę na tańce?
Przyjdę, jeśli nasze gimnazjum jest zaproszone. Zapytam się profesora i dam ci znać w przyszłym tygodniu, kiedy spotkamy się w parku.
W takim razie do zobaczenia.
Do widzenia, Heleno. Do widzenia pani! Dziękuję za możliwość rozmowy.
Nie ma za co. Do widzenia panu.
To co, Julka? Idziesz z nami na tego Króla Lwa?
Chodź, będzie fajnie. Słyszałam dobre opinie.
To prawda, byłam na premierze i szczerze polecam.
Nie wiem, czy będę miała czas, ale dzięki za...
Julka, uważaj!
<laughs> Po co Julka ma iść na Króla Lwa, skoro ma własnego królewicza?
Cześć, Kacper. Dobrze, że zdążyłeś zaparkować swojego białego rumaka.
Dzięki, Kacper.
Nie ma sprawy. Hej, dziewczyny!
Co ty tu właściwie robisz?
Jak to co? Księżniczki szuka.
Idę do biblioteki oddać książkę.
Co ty tu masz? Pokaż, Żeromski? Pogięło cię?
Do szkoły się przygotowuję.
Nie, nie do szkoły. Ja tak po prostu.
Uważajcie, samochód!
Kurde bele.
Co? Nie masz lepszych zajęć, tylko Żeromskiego czytasz?
U mnie w rodzinie jest taka tradycja. Mój pradziadek był zesłańcem. Książki Żeromskiego towarzyszyły mu podczas zsyłki.
A ty znalazłeś w nich coś ciekawego dla siebie?
Coś tam znalazłem.
A ty pójdziesz na tańce w sobotę? Helena mówiła, że Anna czuje do ciebie miętę.
Dajże spokój, nie żartuj sobie.
Przecież ci się podoba.
No tak, ale nie chcę o tym rozmawiać.
Nie mogę już tego słuchać. Wszędzie ci Rosjanie.
Mnie też to już denerwuje, ale nie mów głośno.
Nawet nie możemy mówić głośno we własnym kraju o tym, co nas boli.
O, już ósma. Pan profesor na nas czeka.
Pospieszmy się.
Dobry wieczór, profesorze. Przepraszamy za spóźnienie.
Dobry wieczór, chłopcy. Nic się nie stało. Chodźmy. Gwiazdy i przyszłość już na nas czekają. W słuchowisku wystąpili
Magdalena Biskup jako Ola,
Krzysztof Telka jako Jan,
Kacper Trela jako Jakub,
Klaudia Jarek jako Ania,
Maja Klamka jako Nela i Aniela,
Paulina Szczepaniak jako Maja i Maria,
Kamila Paździerz jako nauczycielka i Helena,
Aleksandra Kosecka jako opiekunka pensji,
Andrzej Tusień jako Kacper i Stefan Żeromski,
Dorota Krzysiek jako Julia,
Mariusz Banasiak jako nauczyciel,
Błażej Klisik, realizacja i montaż.
Muzyka Mały romans Tatiany Stachak w wykonaniu Mai Klamki.
Realizacja Michał Jakubczyk.
Produkcja Fundacja Teatr Wyobraźni na zlecenie Muzeum Narodowego w Kielcach. Sfinansowano ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu wieloletniego Niepodległa na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego.